Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj będziemy grali w Stumble Guys. No to tak. Poczekajcie, tylko sobie ustawię. Dobra, jestem. No to jak widzicie, ukończyłem już Stumble Pass. Szkoda, że nie mam aż tylu, żeby odblokować. Jakby co, tu są moje wszystkie postacie. Jakby co, to tu są moje wszystkie postacie. Do tej. A tych już nie mam. Okej, widzowie. No dobra. No to Cannon Climb. Może być, ale nie jest aż taka fajna. A tak w ogóle wiedzieliście, że ze skoku można wejść na to fioletowe? Dobra, lećmy. Lećmy do mety. Oż ty, nie udało nam się. Tu też nam się nie udało. O, dziękuję. Dziękuję. Oż ty. O, nie dziękuję. U. Ciekawe, co nam teraz wybierze, widzowie, ok? Poczekajcie. Dobra, jestem, widzowie. Fajnie by było, gdyby nam wybrało najpierw Icy Heights, potem Super Slide, a na końcu Block Dasha. Wpadajcie również na kanał Michał i Kotki plus gry. Kanał mojego kolegi, polecam. O, Floor Flip, może być. Poczekajcie, czy tam grał Tojtek? Jak z nami grał Tojtek 337, to zwariuję.
Serio, jak tam grał Tojtek 337, to zwariuję. Bo jak to jest Tojtek 337, to to jest Wojan. A jak to jest Wojan, to zwariuję. Uuu, bardzo nie dziękuję. Sprawdzimy. Jak przejdziemy to. Uuu. Dziękuję. No widzowie. A! Dobra, widzowie. Czy to był Tojtek? Nie, nie zauważyłem. Ale to chyba nie był Tojtek. To chyba był Tojtek 2, 3, 3 i jakoś tak. Wojan się nazywa Tojtek 337. A wiecie co? Raz grałem chyba z takim typem, co się nazywa Palion. Chyba się nazywał Palion. Nie, nie lubię tej mapy. Wiecie co, widzowie? Nie lubię tej mapy. Próbuję coś zrobić. No i się mi nie udało. Dobra, widzowie, przejmujemy ich. Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Przejmuję. Dobra, widzowie. Widzowie, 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 let's snow. Widzowie, bo my to przegramy. Na pewno. Widzowie, wie, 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 wie. My to przegramy. Na pewno. Chyba że jakoś się odratujemy. Dobra, widzowie. Nie! Co za... Widzowie, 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 musimy to wygrać, widzowie, widzowie, widzowie. Tak! Jest! Tak, jeszcze tylko tyle sekund.
Tak niedużo. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Widzowie, widzowie, widzowie! Przegramy! Przegrałem, widzowie. No dobra, widzowie. No to tak. Generalnie gramy. Pivot push. Ja znam tutaj triki. Na przykład widzieliście, widzowie, że można tutaj wejść? Chyba można. Na przykład taki skrót i wtedy nikt nic cię chyba nie dopadnie. Widzowie, widzowie, widzowie! Nie! No to ja se tędy pójdę. Czemu mnie na początek? Czemu mnie dało na początek? A, bo nie zaliczy mi respa. Najgorzej, widzowie, oby te boty nie przeszły. Nie, nie. Nie! Dobra, dość, widzowie. Dość mam tego. Papa, widzowie.